Dzień dobry, dzień dobry. Ja się zatrzymam na chwilę, żeby Wam pokazać piękno naszego parku, jakie są piękne krzewy powsadzane. Kolejny dzień wyzwania, spalanie glukozy własnymi nogami. Zastanawiam się nad tym, co, o czym myślimy, co nam się tam w głowie pojawia podczas chodzenia, ponieważ jest to coraz dłuższy dystans i zastanawiałam się, o czym myśleć podczas chodzenia, bo żeby sobie przemyśleć, resetować głowę po całym dniu, co wy na to? Czy zarzucamy jakieś tematy do przemyśleń, czy tylko odpoczywamy, czy śledzimy przyrodę, kontakt z zielenią, cieszymy się tym. Ja wam tak po drodze pokażę, co jest z tyłu. Pająk dla dzieciaków. Dzisiaj namawiałam panie, żeby chodziły ze mną. I pani Grażynka mówi: Pani Aniu, po kolacji, po kolacji to ja najbardziej czekoladę lubię. Więc pani Grażynko, pozdrawiam. <laughs> Może pani to obejrzy. Może pani wstanie i pójdzie z pieskiem na spacerek, żeby spalić tą czekoladę. Jak się tam kosteczkę zje, to może się uda spalić. Pokażę wam nowe, no, nie wiem, czy mi się to uda, ale korty tenisowe mamy otwarte i to będzie wyglądało tak. Nie wiem, czy to widać. Podejdziemy bliżej. Podejdziemy bliżej, ponieważ ta folia, którą korty są okryte, ona się podnosi, żeby zawodnicy mieli przewiew. Więc już pokazuję wam, dlaczego poszłam w stronę kortów, bo Iga Świątek dzisiaj grała, nie? Z Rosjanką. O, zobaczcie, jak to wygląda. Długi taki tunel i podnoszą się te boczne, boczne folie. Ja tu często spaceruję z kijami, bo tu jest bardzo fajna dróżka. Więc zarzucam temat, o czym będziemy myśleć, jak będziemy spacerować. Pozdrawiam.